Hej, hej. Dziś tak bardzo nietypowo, bo udało mi się troszkę ogarnąć warsztat, wstawić regały. W końcu przewi- przewiozłem część podzespołów do budowy automatyki, ale nie o tym odcinek. E, wiadomo, mój offgrid ostatnio umarł, raczej umarł, e, został zaniedbany, więc e, jest czas, bo już mieszkamy na budowie, warsztat już jest cały przeniesiony. No nie ma tylko tego sprzętu, widzicie, jest około stu kuwetek, no i jeszcze około pięćset przyjdzie. No ale to trzeba posprzątać pod to powolutku. Myślę, że do tygodnia to ogarnę, ale my przejdźmy do tego. Czas zadziałać z off-gridem. E, moje wyposażenie znacie, to jest nowy inwerter, raczej nowy u mnie nowy, wygrałem go z licytacji. E, stan e, podobno sprawny, ale to dzisiaj sprawdzimy. Chodźmy do unboxingu. Myślę, że unboxing z takiej perspektywy będzie idealny. Zobaczymy w finalnym tym rezultacie. No tak jak mówiłem na początku, nie rozbierałem jeszcze tego pudełka, nie wiem co mnie czeka tu w środku, czy będzie to kompletne, ale zobaczymy. Z opisu oferty wynikało, że jest to kompletne, więc już widzę, że nie jest. Ale dobra, przejdźmy, pozbądźmy się papierologii, to nam nie jest potrzebne. Mamy sam inwerter i w pudełku nic więcej. No to już widać, czego brakuje. Na pewno dopytam sprzedawcę, dlaczego brakuje i dlaczego nie było w opisie. Co my tu mamy fajnego? Mamy długi kabel zasilający z standardową wtyczką od Hoymalsa, czyli w standardowej wtyczce mamy, to jest inwerter w ogóle jednofazowy, czyli mamy tutaj fazę, zero i uziemienie. Przynajmniej tak plus minus. Z drugiej strony mamy podobnie. Już Wam pokazuję. To jest gniazdo i po prostu jeśli mamy kilka tych inwerterów, to łączymy je ze sobą na takiej zasadzie. Ja nie będę tego wciskał, ponieważ nie mam tutaj e, żadnego klucza, żeby to rozłączyć, e, a jest potrzebny klucz, żeby zaczaski się rozpięły. Jest to inwerter na... O, nie będzie współpracował. Na dwa panele.
Jeden z tej strony, drugi tutaj po drugiej stronie. Jest dioda sygnalizacyjna. Zielono pracuje, czerwono jest kłopot z siecią A C. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam już tego, bo dawno, dawno temu montowałem tego typu inwertery u klientów, więc trudno mi powiedzieć, jakie mamy tutaj parametry. No powiem szczerze, wy widzicie tabliczkę znamionową, ja mam troszkę daleko. E, maksymalne napięcie, które może przyjść z paneli, to jest sześćdziesiąt woltów. E, zakres pracy jest podany e, z samego M P P T od trzydziestu trzech do czterdziestu ośmiu. Range od szesnastu do sześćdziesięciu. Start up, czyli e, kiedy, kiedy zaczyna działać, kiedy zaczyna produkować już inwerter, e, czyli on wstaje od dwudziestu dwóch woltów. No ładnie, zobaczymy, bo na pewno to przetestujemy i tutaj na zasilaczu laboratoryjnym. I na pewno przetestuję to, jak już będzie zainstalowany. No na pewno nie będzie zainstalowany w tym roku, bo docelowo mam to kupione na instalację na garaż. E, ogólnie będę ich jeszcze kilka używał, tego typu inwerterów, ale prawdopodobnie tych na sześć paneli, e, bo wychodzi to najbardziej ekonomicznie, chyba że mi się uda za tak dobrą cenę dostać tak jak tego. E, co jeszcze mamy? Dwa stringi po piętnaście amperów maksymalnie, siedemset watów jego mocy łącznie, czyli dwa panele po trzysta pięćdziesiąt, ja raczej będzie, będę czterysta pięćdziesiąt kładł, ze względu na to, że mam dobrą cenę. A, i dobra. Moi drodzy widzowie, zacznijmy od sprostowania takiej drobnej rzeczy. Na różnych forach, forach ja się mało udzielam, ale od czasu do czasu wrzucę jakieś filmy. Przede wszystkim na fejsie i na grupach dyskusyjnych pierwsze, co się pojawia, to komentarze typu: fajnie ci się coś buduje, ponieważ masz sponsorów. Podkreślam, moim jedynym sponsorem jest mój portfel, czyli to, co sobie zarobię, to sobie wkładam w sprzęt i, że tak powiem, w moje hobby, robię to, co lubię. Nikt mnie nie sponsoruje. Jeśli pojawi się jakiś sponsor w przyszłości, na pewno o tym powiem. Wspomnę o tym, zareklamuję go. Na chwilę obecną nie mam sponsora, chyba że możemy sponsorem nazwać moją żonę.
Ale myślę, że w tym wypadku, jak każdy z was wie, jak to się kończy. Znowu jakieś graty kupiłeś, znowu masz nowe zabawki. No niestety. Byłem mały, miałem tanie zabawki, jestem duży, mam drogie zabawki. No i lećmy dalej. Co tu mamy? Że jest jednofazowy, dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści, dwieście dwadzieścia, od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu herców, sprawność dziewięćdziesiąt sześć procent. Tego parametru nie znam. Szczelność I P sześćdziesiąt siedem. No i zakres pracy temperatury od minus czterdzieści do plus sześćdziesiąt pięć. Raczej u mnie tej maksymalnej temperatury nigdy nie osiągnie, bo docelowo będzie i tak w odstępie od paneli zamontowany. Będzie prawdopodobnie gdzieś do ramy, do kratownicy przykręcony. I to by było na tyle. Wracając do naszego testu, na początku, na początku filmu powiedziałem, że chcę zrobić test, ale nie mogę go zrobić, bo nie mam jak podłączyć go do sieci D C. A szczerze powiedziawszy, nie chcę rozrywać tej wtyczki, uszkadzać ją, tylko po prostu muszę dokupić tutaj konektor na A C, żeby to miało ręce i nogi w przyszłości. Na pewno za kilka dni wrzucę kolejny film, jak już będę go testował, jak go daję do sieci, ale na pewno Wam dziś pokażę, czy na pewno wstaje w tym zakresie, czyli tych dwudziestu dwóch woltów. I będziemy mieli czerwony alarm, czerwoną lampkę z tyłu odnośnie tego, że nie ma sieci A C. Powiem Wam szczerze, rozkręciłbym tą wtyczkę, ale z tego, co mi się kojarzy, nie jestem pewien, może Wy wiecie, ona jest tutaj chyba zgrzewana. Albo jest tak mocno dokręcona. Może wejść, wezmę sobie mojego przybornika narzędziowego wspomagacz, ale, ale no niechętnie, ponieważ nie, nie chcę go obrobić, objechać i tam zwał jak zwał. Ale zobaczmy, tak delikatnie. O, puściło. Dobra. Odkręćmy ten dławik. Ale pewnie i tak się nie dostanę do bebeszków z niego. Jakbym wyta-, dostał się do samych przewodów, to byłoby łatwiej. Tu mamy teoretycznie klips, ale teraz powinno to wyjść. Tak? Dobrze myślę? Ale się nie wiem, czy dobrze myślisz, ale coś by się tu ruszyło.
Kurczę, nie pamiętam już tego, jak to szło. Lecimy, lecimy dalej z tematem, zobaczymy, może się otworzy tutaj. Tu się to zabezpieczało. Nie, a może tu? Nie, to może tu? Też nie, na chama nie chcę próbować, bo wolałbym, żeby to było szczelne. Hmm, hmm, hmm. Powiem wam szczerze, że no nie wiem, nie pamiętam już tego. Ale coś może wymyślę. Więc tak, styczką <clears throat> sorry, nic nie wymyśliłem. Odwróciłem go na plecy lub na brzuszek. Trudno mi powiedzieć, która to jest jego strona, tak żeby dioda sygnalizacyjna była widoczna. Pod jeden kanał P V podłączyłem mój zasilacz laboratoryjny i startujemy z tematem. Ja włączam zasilanie i zobaczymy, w którym momencie wstanie ten Hoymals. Mamy teraz jedenaście woltów. Hoymals śpi. I... O nie, nie, nie. Zobaczcie. Hoymals się obudził. A to ciekawe. Ale nie próbował? Hmm. Dobra, jeszcze raz. Włączamy mu te jedenaście woltów. Ciekawe, czy będzie na zielono. Jest na zielono. Normalnie się zarejestrował. On normalnie się odpalił. E, zajebiście. Bo to znaczy, że startuje już od jedenastu woltów tak naprawdę. Zobaczymy. Zmniejszymy mu napięcie. Dałem mu siedem przecinek dwa wolta i Hoymals śpi. Jedziemy powolutku do góry. Podkręciłem mu troszkę amperaż. Ile będzie chciał, tyle sobie weźmie. jedenaście woltów. <clears throat> No i śmiga. Dobra, dajmy mu osiem woltów. dziewięć mi wyszło. Budzi się.
siedem. siedem to już ma zdecydowanie za mało. <clears throat> Nic się nie dzieje, ale dobra, no to wejdźmy teraz na dwadzieścia trzy wolty. Mamy czerwoną kontrolkę. To jest informacja dla nas, że coś jest nie tak z siecią A C. dwadzieścia trzy wolty. Bydlak normalnie wstał. E, tu jest antenka dwa przecinek cztery gigaherca, bo wszystkie, wszystkie e, mikroinwertery możemy sobie spiąć w jeden system, żeby monitorować, które panele ile nam dają energii. Możemy sobie fizycznie wtedy poznaczyć te panele i, i przykład-, przykładowo do tego inwertera będą dwa, czyli podpisać sobie panel jeden, panel drugi i w łatwy sposób będzie nam znaleźć, co jest uszkodzone. E, docelowo, e, ale w sumie to i tak dopóki u mnie to nie zostanie zainstalowane, to trudno mi cokolwiek powiedzieć, jak ta instalacja będzie wyglądała. Docelowo, e, ten Hoymiles, e, zostaje u mnie, bo w dobrej cenie go wykorzystałem, więc albo go podepnę pod mojego off-grida, ale to Wam jeszcze wytłumaczę, jak to będzie podłączone. E, albo pójdzie pod on-grida i, e, będę zasilał Tauron z jakichś śmieciowych paneli, które gdzieś tam kiedyś w przyszłości zawisną. Ale docelowo, e, mój główny inwerter zostanie wymieniony na Deję. Więc do port-, na porcie generatora można zasymulować sieć elektryczną, czyli taką sieć zawodową i podpiąć dowolny trójfazowy falownik albo jednofazowy falownik. I wtedy Deja, że tak powiem, e, przejmuje tą moc i wykorzystuje, ro-, rozkłada sobie to według swojej potrzeby, czyli albo zasila tam odbiory, które są do niej podłączone, albo ładuje magazyn, który jest do niej podłączony, albo oddaje do sieci. Przykładowo, jeśli wykorzystamy taką Deję dwunasto, dwanaście kilowatów, to wtedy na tym porcie możemy przyjąć dwanaście kilowatów zasilania, ale podkreślamy, że nie korzystamy z M P P T, które jest wbudowane, bo jeśli skorzystamy z tego wbudowanego M P P T, czyli podłączymy panele bezpośrednio do D E I, to, e, D E I no, nie utrzyma nam takiego zasilania, bo jeśli przykładowo podłączymy tam, e, trzy stringi, e, po dziesięć amper każdy, to już mamy trzydzieści amper, e, prądu D C z paneli. Pytanie jeszcze, jakie, jakie napięcie, czy tam na sześćset woltów, e, stringi będziemy mieli, to nie możemy mu, e, prze-, inaczej, nie możemy przekroczyć tych, dwunastu kilowatów, zasilając go. Czyli moc łączna z jego wbudowanego M P P T i moc łączna w moim przypadku z takich mikroinwerterów. Tylko podkreślam, to jest jednofazówka, docelowo będą trójfazowe, a ten jest dla mnie na testy. E, wrócę jeszcze do filmu. Jak dorwę gniazdo do tego, to pokażę Wam, jak idzie z oddawaniem. Podłączymy licznik i zobaczymy, ile wydusi z tego zasilacza. Teraz jest zero przecinek zero dwa ampera poboru przy dwudziestu trzech woltach. Myślę, że jak podkręcimy mu troszkę więcej, dajmy mu tu do pięćdziesięciu. Mam wrażenie, że dioda zost-, nawet jaśniej zaświeciła. To już mamy zero przecinek jeden ampera. Widzicie? Przepraszam, zero przecinek zero jeden ampera. A teraz zejdźmy do jedenastu. Widziałem wtedy zero przecinek zero pięć ampera. Powolutku schodzi. Nie wiem, ile ustawiłem, bo to tak regulatorem o jedenaście. Mamy zero przecinek zero pięć ampera. Dobra, jeśli interesuje Was, co dalej będzie z tym Hoymalsem, dajcie subika, dzwoneczek i lecimy z tematem. Ważne, żeby się rozwijać, a nie stać w miejscu. Hej, hej!